Cześć wszystkim. Będziemy dzisiaj wymieniać szpilkę, która tutaj jest urwana. Tak wygląda nowa. Także bierzemy się za ściąganie zacisku. Odkręcamy tą śrubę, tą śrubę. Odkręcamy te śrubki. Jedna, druga. Kładziemy go sobie na górę i bierzemy się za jarzmo. Żeby jarzmo odkręcić, trzyma się tutaj na tej śrubie i na tej nasadka 18. Śrubki odkręcone, jarzmo zdejmujemy. Tutaj musimy sobie podwiesić teraz zacisk. Zacisk podwieszony, żeby nam nie przeszkadzał. Po drugie, żeby przewód hamulcowy się nie naciągał. Teraz, żeby zdjąć tarczę, odkręcamy tą cienką taką blaszkę i już mamy gotowe. Zdejmujemy tarczę. No i teraz, jak widzicie, jest fajne wycięcie tutaj. Tutaj jest takie fajne wycięcie i akurat będziemy tutaj to wybijać. Teraz młotkiem wybijamy. Ja już sobie wcześniej tam puknąłem mocniej. O, i mamy pana. Tu fajny jest taki półksiężyc, który nam właśnie ułatwia to wyciągnięcie. Możemy sobie wyczyścić, żeby było tam czysto. I jak wyszło, tak wejdzie. Także ten półksiężyc ułatwia nam to, żeby to fajnie tam weszło. I albo dociągamy tutaj dwie nakrętki, żeby tu dociągnąć, albo zakładamy koło, dociskamy i jest na miejscu. Zdjęte. I teraz zaglądamy tutaj. Ładnie siadło. Także jest na swoim miejscu nowa szpileczka. Do kompletu teraz kupiłem oczywiście nową nakrętkę. Jak wsadzę, żeby był ładny gwint, bo to się ładnie kręciło. I to będzie chyba jedna nowa rzecz w tym aucie. Bierzemy się za składanie. Jarzmo jak mamy wyjęte, można sobie tutaj punkt, gdzie klocki pracują, wyczyścić. Tutaj można śmiało napchać świeżego smaru, wyczyścić, ale to już zrobimy odrębny materiał, będziemy wymieniać klocki. Zakładamy tarczę.
Cyk. I montujemy z tyłu tutaj jarzmo. Zakręcamy jarzmo. Na dole tak samo. Dokręcamy kluczem, wiadomo. Prowadniczka jedna i druga posmarowana. I zakręcamy tą cienką blaszkę. Zakładamy klocki. I ściągamy zacisk. Teraz, żeby zacisk wrócił na swoje miejsce, można zastosować zestaw do ściskania lub po prostu bierzemy łychę, wciskamy go tutaj i jest dobrze. Przykręcamy zacisk na górze, na dole. Pompujemy hamulec, żeby tłoczek się ułożył. Sprawdzamy, czy nie ma jakichś niepokojących dźwięków. Jest dobrze, można zakładać koło.